Dzień dobry moi drodzy, witamy Was na kanale Moto for Fun M Z Team. A witamy Was z mechanikiem Wojtkiem.
Witam serdecznie.
Wojtuś sobie odpoczywa, bo przed nami dzisiaj bardzo dużo pracy. A mianowicie będziemy kontynuować naprawę, składanie i czyszczenie M Z T S-ki, która jest przeznaczona na licytację Rajdu Koguta. Ale zanim tego dokonamy, musimy zdjąć z podnośnika ten oto radziecki sprzęt kaskaderski. Wojtuś, podobno ten sprzęt jest drogi, bo on we funtach kosztuje. Właściciel angielski?
Nie Polak, ale tak, w Anglii pracuję.
Ale funty z Anglii idą.
<laughs> Także
No, powiem Ci, że na podnośniku robi to wrażenie.
robi.
Aż się nie mogę doczekać, kiedy...
Znaczy zrobi wrażenie, jak będzie w całości. Na razie to jest.
Aż się nie mogę doczekać, kiedy wrzucisz to tam. O, to, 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 to.
Przyjdzie czas, będzie rada, jak to mówią, nie?
No tylko. On wygląda coraz lepiej. To co, ściągamy.
Ściągamy, panie kierowniku, dyrektorze Kama.
Pompuj, Wojtuś, pompuj! Może coś urośnie.
Rośnie! O.
Ty powiedz mi, gdzie są nasi fizyczni koledzy?
No właśnie, znowu i brakuje.
Co, jeden impreza, drugi impreza.
No, te fizole.
A my musimy biedni jechać z koksem.
Sami.
Popowiadaj, co tu nagrzebałeś w tej ramie, bo podobno coś zepsułeś.
No, jak się nie popsuje, to się nie naprawi.
O, tą półkę podobno zepsułeś.
No, coś tam się... Półka jest wymieniona na nową, zamiennik co prawda, ale ta już była... No widać, jakie tragiczne to było w stanie. Jest nowa. Myślę, że będzie super.
Ty nawet to ci wyszło i taka blacha jest.
Tak się udało, nie? Łożyska już są wprasowane w główkę, półkę założymy, wahacz, błotniki. No co się uda dzisiaj założyć delikatnie, to założymy podnóżek.
Ty, a kiedy ten remont silnika?
Remont, no dzisiaj może, no zobaczymy, coś tam może zaczniemy działać.
Panie Wojtku, czy pan pogubił te wszystkie części, bo widzę...
Nie, damy radę, bo tu wiesz, projekt, projekt, projekt za projektem, panie kierowniku. Damy radę. Od komarka się założy jakiś wahacz w razie czego.
Tak, ty od komarka założysz.
Damy radę, jest wahacz.
Trzeba go przepolerować, nie? Czy później go przele...
To troszeczkę wyczyścić i, i będzie pan zadowolony. Już pomału się maszynkę.
Ty chcesz być na miniaturce, to się uśmiechnij ładnie. Nie masz tej facjaty co Andrzej, nie? Bo to wiesz...
Tak, tak, bo on jest brzydki. On jest brzydki jest.
Andrzej działa jak, jak magnes na dziewczyny i na chłopaków też.
Ta, a to zwłaszcza na chłopaków.
Moi drodzy widzowie, wszakże robota nie idzie zbyt szybko, bo to taka jest powolna składanie. Aczkolwiek yy, musimy podziękować cioci Kazi, bo nam tutaj dba o nas. I zobaczcie, jakie tutaj ciasto nam przygotowała wraz z kawką. Także jak ciocia Kasia będzie film oglądać, to dziękujemy bardzo. Moi drodzy, już sobie tutaj powolutku te ramy składamy, ale tu wychodzą pewne niedogodności. Wojtuś, co tu się dzieje? Miały te asy wszystko pomyć? Oni ani techniczni, ani fizyczni.
No nie dorobisz się, no. Kulka tu nie wpadła, gdzie miała wpaść i wiesz, Andrzej taki zadowolony, a on tak i, i tak robi. A tu by kulka wpadła, to było okej, no. Trzeba poprawiać po fizycznych, no.
No. Pokaż, jak pomyli, pokaż.
Nie, no już nie będziemy tam. Jest okej, jest, zobacz jak ładnie, ładnie.
To jest ładne?
Andrzej, bardzo ładnie.
To jest ładne, bo to przed chwilą spoilerowałem.
A to ty?
No.
No to.
O.
Palec, jak to Andrzej mówi, palec tak, palec tak.
Tak.
Ale co, poprawimy troszeczkę.
Tu właśnie tutaj właśnie, moi drodzy, wychodzi, jak nasze czempiony pomyły, także my z Wojtusiem, jako tania siła robocza, akurat w tę sobotę musimy brać się za nich ostro za robotę. I tak to właśnie, moi drodzy, jest. Z kolegami. Koledzy. Wojtuś, koledzy?
Koledzy, jest okej, będzie dobrze.
Mędy, ale koledzy.
O!
Słuchajcie, moi drodzy, już powolutku zbliżamy się do tego momentu, żeby składać silnik. Troszeczkę rzeczy jest już wymytych, wyczyszczonych, cylinder jest już po szlifie, także zapraszam Was, bo to jest zaczątek tego, że powolutku będziemy składać silnik w całość. Słuchajcie, moi drodzy, zaczniemy od tego, że mamy fabrycznie nowy wał z D D R-u. Praktycznie rzecz, myślę, że bardzo ciężko do zdobycia. Tutaj oczywiście łożyska. Mamy też już cylinder po szlifie. Tłok idzie, Wojtuś, Al Almot, tak?
Almond, almond.
Ale tak jak mówiłeś, jest K dwadzieścia stop. Jak to Andrzej mówi? Jodełka. <laughs> Szlif jest machnięty na wymiar na pierwszy szlif pięćdziesiąt dwa czterdzieści siedem. Nie wszystko da się zrobić w oryginale.
Tak, niektóre rzeczy muszą być niestety, ale to będzie śmigało bez problemu, także.
To co, będziemy nagrywać, ten składanie silnika? O, obiecałeś.
No jak damy radę. No nie wiem, czy obiecałem, czy ty obiecałeś, ale postaramy się jakoś tam.
Podobno widzowie ci mają karton luksusu przysłać.
Ła! <laughs> Damy radę, jakoś coś tam się damy radę.
Panie Wojtku, a co tu się stanęło? Gdzie nasza T S K jest?
Zaraz będzie, zaraz będzie.
Co, co, co tu za fuchy po godzinach, hej?
To tylko tak, żeby...
Kolega Karol musi czymś jechać na koguta.
No. Miejsce trzeba było znaleźć.
Tutaj nam już Wojtuś lagi powolutku składa. Jedna laga jest złożona.
Tak, zaraz dokończymy drugą.
I za chwilkę składamy przód.
Tak jest.
I dobrze.
Zaraz rama pójdzie na wózek i będzie gitara.
Będzie pan zadowolony.
Będzie pan zadowolony.
Wojtuś, dawaj to na bok, bo nie ma czasu.
Tu o to. O, już, już,
A Karol już zaliczkę dał, czy jeszcze nie?
To. Ładnie, nie?
Ale pięk, pięknie pachnie.
Jak K T M! Ja mówię, jak K T M, zobacz.
Słuchajcie, za chwilkę zaczynamy montaż silnika.
Chyba zero dwa, no.
Takich kamer to podobno nawet Polsat nie ma, zobaczcie.
Kurwa, się bym śmiał z siebie.
Na imadle pięknie złapane. Wojtuś jeszcze tutaj szkolenie robi. Co ty, Wojtuś, za szkolenie robisz? Ja myślę, że, że to wszystko masz w głowie.
Co? W głowie to jest kulka jak u Andrzeja. <laughs> Jedna.
Tylko jedna.
Tylko jedna.
No to nie ma szansy się pomylić.
Nie ma szans, nie ma opcji.
I co, zaczynamy?
Pomału trzeba będzie podgrzać, łożyska osadzić i będziemy działać pomalutku.
Panie Wojtku, co pan tu zepsuł?
Kulkę z łożyska.
Kulkę z łożyska. Półkę pan zepsułeś.
Kulkę!
Półkę! Ale mamy drugą półkę. Tylko Wojtuś nie ma, nie ma fizycznych, żeby ją wyczyścić.
Będą.
Moi drodzy, z tamtej półki bardzo ciężko było wydobyć nit, natomiast teraz nam się nit nie chce trzymać za bardzo i wymyśliliśmy, że zastosujemy drugą półkę. Tylko trzeba ją wyczyścić, a fizycznych dzisiaj nie ma, więc musimy ją sami czyścić. No właśnie. A zrobiliśmy to tylko dlatego, bo chcieliśmy zamontować zamek. Ja mówię, Wojtuś zostaw, Wojtuś zostaw. Wojtuś nie ma być jak w oryginale. No i tak wyszło, nie? Chcesz coś widzom powiedzieć?
Nie. Nie ma czasu.
Mało, małomówny Wojtuś.
Nie ma czasu.
Problemem również tutaj dla nas okazały się amortyzatory tylnie, bo nie dość, że nie trzymały nam oleju, mają zero, to oczywiście Wojtuś by to naprawił. Natomiast zobaczcie, tutaj na tej całej powierzchni zamiast chromu mamy już to wszystko powycierane, poprzecierane. Wygląda to tak no nie za dobrze. Dlatego wpadliśmy na pomysł, żeby dokupić amortyzatory zamienniki. Tutaj wiecie, już ten chrom, sprężyny, wszystko jest w ładnym stanie, po prostu będzie nam to pasowało do maszyny. Aczkolwiek zamiast tych zamiennych po prostu dźwigni, które są do zmiany usztywnienia amortyzatorów, rozebraliśmy, delikatnie sfrezowaliśmy i zakładamy te oryginalne dźwignie. Dzięki temu amortyzator, tak jak tutaj widzicie, będzie nam ładnie pracował, a przy tym będzie wyglądał na taki prawie oryginalny, no i będzie miał ładny chrom na sprężynie. A o to w tym wszystkim też chodzi, żeby wygląd był też estetyczny. Słuchajcie, co do kół. Przednie koło mamy w bardzo ładnym stanie, tutaj felga jest eleganti, natomiast tylnie koło tak Karolek pucował, tak Karolek szorował, że zobaczcie, porobił takie wgnioty i tych wgniotów, wżerów jest na tym kole dość sporo. Dopiero jak one nam tutaj w pełni się wymyło, no to niestety no są takie punkty, które gdzieś tam dyskryminują to koło do dalszego założenia. No i słuchajcie, przekopałem przeluście swojego magazynu i wykopałem jeszcze jedno koło. Wojtuś zawiezie jeszcze raz je do zaszprychowania, a ta felga po prostu jest ładna. Ja tutaj też, o widzicie, przejechałem. Ma ona oczywiście jakieś tam minimalne uszczerbki, aczkolwiek sama felga jest dużo ładniejsza, a że no robimy to, można powiedzieć, pojazd konkursowy, no bo to jakby licytacja jest też pewną formą konkursu, więc staramy się, żeby to wszystko było w jak najlepszym stanie. No i tutaj właśnie ta felga jest taka no dość ładna. No szkoda, że tego wcześniej, znaczy widzieliśmy to, ale myśleliśmy, że to po prostu gdzieś tam się troszeczkę przypoleruje i będzie ok, natomiast no nie jest to ok. No i tutaj to koło mamy tak naprawdę do poprawki. Panie Wojtku, lepiej jak fabryka.
Ojej.
W Szopał tak nie bili.
Po łbach.
Klie- klienta po cenie. <laughs>
Dobrze.
Andrzej będzie zadowolony. Kulka wleci. Działa?
Działa.
No i pięknie. Pan to jednak potrafi coś naprawić.
Popsuć.
Pan jest taka złota rączka.
Tak. Coś z tego może będzie.
Dobra, Wojtuś mało rozmowny, więc ja może trochę poopowiadam. Tak, ja lubię opowiadać. Słuchajcie, tutaj już sobie montuję powolutku amortyzatory tylne. Gdybyście kiedyś montowali amortyzatory w T S C, to zwróćcie uwagę na to, że właśnie lewy amortyzator musi być zamontowany od środka. Nie montujemy go od zewnątrz, montujemy go właśnie od środka. Tak to właśnie powinno wyglądać. Muszę ten rów mechanika chować. Tutaj już sobie zamontowaliśmy zawieszenie przednie. Oczywiście będziemy jeszcze je wysuwać, bo musimy wsunąć chorągiewki i lampy. Natomiast już sobie zalaliśmy je olejem. Także powolutku prace posuwają się do przodu. Gdyby nie nagrywanie dla Was, to już maszyna by była złożona. A tak Wojtuś musi się trochę <laughs> podenerwować. Tam śrubek szuka, silnik składa, nagrywa mu się, więc powinniście być zadowoleni.
Siema. Tu ciasny Wiesiek.
Ciasny Wiesiek to się nagrywa.
To wykasuję.
<laughs> Nie wykasuję. To zostawię. Nie będę wszystkiego kasował.
A chuj to obchodzi, bo zacznę na K na H mówi.
Bądź grzeczny.
Nie.
Moi drodzy widzowie, szanowni wielcy, tak jak wam w którymś filmie <laughs> mówiłem, chorągiewki mają dwa wymiary, także jak dokupujecie gdzieś gumy w zamienniku, trzeba uważać, żeby dokupić odpowiedni wymiar gumki. Panie Wojtku, czy spełni pan życzenia widzów? Czy ten silnik będzie na wizji złożony?
Pomału coś będziemy działać. Na wizji, jak to ty twierdzisz.
To dzia- działaj pan, działaj.
Okej.
I powie pan, co tu się dzieje.
Bawię się.
Ale tak,
Nie no, nagrywam. Yy, nagrywam. Grzeję. Później będę tu bieżnie łożyska nagrzewał, żeby wałek lekko włożył.
tu się zrobi efekty specjalne, tu wiesz, spawanie, tu grzanie.
Oj, pewnie to kurwa.
A ja sobie tutaj już powolutku grzebię przy T S-eczce, powiesiłem klamki, kierownicę. No i bawię się z instalacją elektryczną. Trzeba oczywiście wszystkie przewody w swoje miejsca przepleść, tak żeby to wszystko potem połączyć. No i żeby te kable się odnalazły, zaczęło działać. I co to, panie Wojtku, schodzą słuchy, że podobno trzeba po Andrzeja zadzwonić, bo on ten silnik rozbierał.
Andrzej nie.
On techniczny jest.
Aha. To jest bystry, trzeba zadzwonić, niech przyjedzie.
Co tam, sprawdzanie skrzyni.
No, musimy posprawdzać, wydystansować. Na sucho najpierw, czy to chce działać coś, czy nie chce. Zobaczymy.
To niech pan się bawi.
Coś się bawi.
A ja idę do swojej roboty.
O.
Wojtuś, a, a co ty nocne jazdy robisz?
Nocne próby. Proszę, nocne próby.
Nocne próby? Karol przyjechał odebrać maszynę i zepsuł.
Tak, no psuje wszystko.
Menda to jest.
Daj, nie powiem co.
No. Wojtuś, tylko zrób tak jak Karol, dej na zimnym.
Nie. To już kupi Karol.
Bo moi drodzy widzowie, Wojtuś jak jeździ, to sobie jeździ tak delikatnie. A jak przyjechał Karol, to tak jej wstawił, że głowa mała. <laughs> A i sprzęgło delikatnie ciągnęło. Dobra. Nocą jeszcze nie nagrywaliśmy. Wojtuś, Wojtuś, ty za mało wstawiłeś, Karol bardziej daje.
Ja wiem.
I potem tak jest, przyjedzie, przyjedzie, zaliczki jeszcze nie dał, a już reklamacja.
Tak bywa.
Bierz najpierw od niego zaliczkę.
Tak trzeba robić.
Nie no, teraz maszyna chyba chodzi, nie?
Coś z tego będzie.
Wojtuś, rzucaj tę jego robotę i bierzemy się za ten silnik, bo my go przecież nie złożymy do koguta.
No trzeba. Trzeba się brać, trzeba się brać pomału.
No i słuchajcie, ja już coraz bliżej końca. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Zbiornik chociaż tak na chwilę, na sztukę dołożony. Elektryka już przeciągnięta, przedni błotnik założony.
Robota mi idzie, a Wojtuś dystansuje i dystansuje. Panie Wojtku, co to za dystanse?
Nie dystansowe odległości trzeba wydystansować, roz... ustawić między zębami.
Był, był tu przez chwilę Karol i mówi, że podobno na szóstce delikatny robi tam się luz.
Jest szansa, że tak będzie. Właśnie szóstka wyszła.
Elegancko. Kto jak nie pan, proszę pana. Wydawałoby się, że to prosta sztuka, a to nie tak hop. Jakieś luksusowe studia trzeba było skończyć, żeby się za to zabrać.
Czekaj, zobaczymy teraz. O, teraz będzie dobrze.
Mówi pan, że będzie dobrze?
Zobaczymy. Tu musi być dwie dychy przerwy.
Słuchajcie widzowie, nam, nam dosyć ciężko nagrywać dla was to składanie silnika, bo mnie i Wojtka dzieli jakieś tam dwadzieścia kilka kilometrów. Natomiast tutaj Wojtuś już sobie powolutku wszystko dopasowywuje, dystansuje i tak dalej, i tak dalej. Ja tutaj tak naprawdę podlatuję z kamerą z doskoku, więc musicie wybaczyć, że nie będzie jakiegoś tam całego procesu składania tego silnika, tylko troszeczkę pobieżnie, no bo z wiadomych przyczyn nie, jesteś, nie jestem w stanie tutaj być co chwilę, a mamy też oczywiście jakieś wyjazdy, przyjazdy po motocykle, sklep z częściami, więc to nie jest też tak, że za każdym razem po prostu e, jestem w stanie cokolwiek wam tutaj nagrać. Ale no staramy się, staramy się, staramy się. Nie to co Andrzej, którego oczywiście pozdrawiamy, a którego tutaj brakuje, bo jemu się pracować nie chce. Mówi, że praca dla fizycznych się skończyła. Teraz Wojtuś, techniczni wchodzą do akcji. No to, moi drodzy, wstępnie mamy skrzynię wydystansowaną. Teraz będziemy co robić, panie Wojtku?
No, łożyska na wał nabijemy później. Włożymy to wszystko w kartery. Proszę ja ciebie.
Ty, bo Karolek pyta i dzwoni, czy dajesz na to gwarancję.
Na co?
Podobno do stu dni.
Aha, no właśnie. Do bramy, do bramy.
Czy do, czy do bramy? No u ciebie brama jest blisko, nie?
No, do bramy.
Ta, ta garażowa kończy się za podnośnikiem. <laughs> A czy zaczyna? O tak.
Włożę, żeby się nie wywrócił.
To jest ten nasz fabrycznie nowy wał.
Tylko tak go włożę. Dobra.
Co ty, Wojtuś, grilla będziesz robił?
No ja, trzeba chwilę zrobić najpierw.
Tutaj nam Wojtuś już nagrzewa podgrzewacze bieżni łożysk, tak ładnie to nazwał. Natomiast tutaj ma bardzo fajny przedmiot. To chyba jest taki pobijak czy dobijak, który idealnie się tutaj mieści. Dobrze, że Andrzeja nie ma, bo on <laughs> te skojarzenia bardzo lubi.
Tak, tak, to jest taki.
<laughs> Andrzejku, coś dla ciebie. <laughs> To patrzcie, nie dość, że ma otworek, żeby dobić to na wał, to jeszcze ma idealny otworek, żeby wpasować to tutaj w karter i dobić łożysko.
Dołożę.
Wojtuś, ty to jednak jesteś specjalista taki.
Tak. Poczekaj, się nagrzeje. Jeszcze chwilkę. Poczekaj. Kurwa.
Dziurkę pan dobrze trafia.
Jestem mistrz trafiania.
Mistrz jednej dziurki.
Weszło jak dupcie. Wszystko w temacie.
Dziękuję.
Proszę. Poczekamy, niech ostygnie.
A to system nagrzewania pan ma, system schładzania? Chyba, chyba że osobistego.
Pausen machen! Piwko!
To przy okazji może pozdrawimy Maćka, tysiąc piw i napraw,
Pozdrawiam serdecznie.
bo Maciek też zawsze nas pozdrawia. To co, panie Wojtku, teraz?
Osadzamy wał. Podgrzewamy karter, żeby łożyska leciutko weszły. I będziemy osadzać wał. Weszedł jak dupcie.
Grzecznie, panie Wojtek.
Wał ładnie osadzony. Dobra. Może bo to będę sobie podświecą. Pięknie. Jest tak ma być. Pasuje.
Kolejna rzecz.
Trzeba ostygnie. Będziemy składać dum.
Znowu przerwa?
Znowu pauza. <laughs> Pomalutko. A jak ładnie płynie. A jak będzie chodzić.
Jak już, moi drodzy, nam tutaj powierzchnia delikatnie ostygnie, to musimy wszystko ładnie odtłuścić. Panie Wojtku, panu to po palcu bardzo dobrze idzie.
Ho, po paluszku to idzie idealnie. Piknie, że tak powiem.
Andrzej też cię ostatnio chwalił.
<laughs> Andrzej kłamie.
Panie Wojtku, czy to taki jest japoński hermetyk?
No nie chyba uszczelnię. No, no, trzeba nałożyć, uszczelnić.
Oni tego nie robili oryginalnie, ale teraz, żeby nie było wycieku. Także to jest bardzo dobra sprawa. Posmarujemy.
A czerwony?
Niezgrabnie, ale nie było właśnie, brakło, bo by były czerwone.
A, a czerwonych nie było? Czyli jednak silikon sanitarny.
<laughs> Nie, ty. No niech będzie. Czego nie, nie zaklepie, bo ktoś nie. Dobra jest.
Panie Wojtku, nie za dużo, bo Andrzej powie, że jesteś pan Oliwa.
O!
Oho, i zepsuj.
Rączki się trzęsą. Mm. Już jest.
Czyli jedziemy szkołą japońską. Najpierw karter do karteru, a teraz będą łożyska.
Dwa łożyska się później włoży. Bez problemu.
A już myślałem, że przerwa znowu.
<laughs> Przerwa za chwilę.
No to moi drodzy, jak już skręcicie kartery, to te folie wpłynie <laughs> silikon.
Tak jest.
Ale to to Wojtuś jest gorszy silikon ten, bo go nie widać.
Czemu?
Czerwony to przynajmniej widać.
Czerwone by było widać, już widać, że jest, kurde. Ładnie było, nie?
No.
Ach.
Nabiera to kształtu, ci powiem.
Ach, pomalutko.
Jak cylinder założymy, to nabierze.
To nie dzisiaj. Jest późno.
No i widzicie, drodzy widzowie, takie nagrywanie. Jest późno, koniec roboty.
No, jeszcze nie koniec.
A jeszcze nie koniec, jeszcze coś nagramy.
No łożyska trzeba mieć te dwa.
Jeszcze łożysko.
Ojej.
I znowu grzejemy.
No trzeba, trzeba, panie Krystianie. Ostatnie łożysko na wał, później jeszcze na wałek zdawczy. I będzie gitara. Ostatnie grzanie. Podgrzejemy delikatnie karterek i będzie gitarka.
Jeszcze chwilę może. O! Gdzie jest ten pobijak?
A tam nie stoi?
Tu stoi. Będzie maszynka chodzić.
Tak niby amatorsko, a, a jednak prawie jak zawodowiec, tak można powiedzieć.
Czasu czasu coś się uda. Trochę gumki mocno, ale ładnie chodzi. Będzie dobrze.
Nie, nie chwalmy, nie chwalmy.
No właśnie, bo się okaże.
Bo to się może różnie.
Właśnie, okazać. Myślę, że już będzie chyba dobrze. Chuj wie, czy ten to jest dobre, czy niedobre. Chodzi dobrze. Możemy wyłączyć.
Dziękuję, panie Wojtku.
Dziękuję.